Cześć widzowie, z tej strony Eryk, a dziś witam was tutaj na moim kanale. I dziś, no, drugą próbę do Luksemburgu robiłem, ale no, z tego właśnie odcinka nie będzie. Dziś będziemy grali właśnie sobie zaborem austriackim, czyli Kraku-, Krakowem. <laughs> Bym powiedział Krakówem, ale będziemy grali Krakowem i tutaj, niedaleko. Ogólnie to, co, co trzeba tutaj zrobić na początku, to dać w taki sposób i na wpływy z produkcji dam, oj, na populację, żeby sobie dużą armię zrekrutować. No i reszta na utrzymanie wojska pójdzie. Myślę, że te punkty dobrze rozplanowałem, bo to będzie kluczowa właśnie kwestia, jeżeli chodzi o to. Ja bym szczerze na samym początku na inwestycje dał i myślę, że tym się zajmiemy, <clears throat> bo tutaj trzeba poinwestować trochę w to miasto. Dobra, wszystko po prostu. Bo później, widzicie, pieniądze nam idą do góry dość mocno. Dobra, tak więc sobie tutaj trochę poskipujemy. Okej. No i tutaj cyk. I tutaj jeszcze sobie cyk. No w sumie jeszcze możemy sobie zasymilizować, żeby było sto procent yy, no, Polaków, jakby można było tak powiedzieć. A tutaj taka mieszaninka trochę jest naszych sąsiadów. Tak? Tylko naszych sąsiadów? Tak, tylko. Tak więc, yy, no. I tutaj jeszcze trzeba trochę odczekać. Dobra. Już tutaj mamy dość pokaźną kwotę. Dobra, tutaj jeszcze zrobimy festiwal. Asymilizację przeprowadzimy i taką inwestycję. No i jeszcze taką inwestycję, a co? Nikt nam przecież nie zabroni. Dobra, no czy nam hajs tak mocno wzrósł? No chyba nie. Dobra, damy wszystko. Jak tak dwa tysiące na turę będzie, to będzie już super. Dobra, no jeszcze tutaj możemy dać Cyk, cyk. I tutaj asymilacja. Sprawdzimy, ile tutaj mamy ludzi. No już jest mniej właśnie ludzi z innych krajów, naszych sąsiadów niż ee, wcześniej było tak. No, możemy właśnie tutaj stworzyć Królestwo Polskie. Raz się tego podjąłem, ale Cesarstwo Rosyjskie mi stanowiło za duży opór i się nie zgadzali. I tutaj jak mi się udało e, połowę tutaj Rosji zająć, no to później się zaczęły robić schody, bo mi odcinali, tutaj później mi e, e, znaczy odcinali, wiecie, tutaj tereny, armia mi umierała i było już ciężko. Ostatecznie nie przegrałem, ale nic z tego nie miałem. Bo po prostu to już tutaj na tych terenach, bo tylko na tych terenach mi zależało, to na tych terenach to wyglądało tak, że oni mi dochodzili dotąd, ja odbijałem i było dotąd, gdzieś tak o, później z powrotem i tak cały czas. Dobra, mamy sto tysięcy. Sprawdźmy, czy możemy dużo wyrekrutować. No, możemy dużo wyrekrutować. Dobra, oni mają wojnę teraz, Niemcy. A mnie zależy właśnie na podbiciu Niemiec. Tak więc lecimy sobie na Niemcy. I będziemy tutaj owijać w bawełnę. No tutaj jakiś pierwszy opór oczywiście. Dobra, i cyk na Kalisz jeszcze. No tutaj mamy jakieś opory, ale myślę, że damy sobie radę bez problemu. Przynajmniej, żeby mieć trochę więcej terenów. To się liczy przecież. Będziemy rozwijać tutaj ten Kraków. I cyk. Dobra. No i tutaj już mamy prawie całe Niemcy. Zostały nam tylko tutaj Prusy. Znaczy no to ten kraj się nazywa Królestwo Prus, ale tutaj ta część, czyli w drugiej wojnie światowej to się Prusy nazywało i tutaj reszta.
Ale beka, jak takie małe państwo podbija większe państwo. Dużo większe państwo. I na logikę, na, lo, na logikę, na logikę biorąc też dużo potężniejsze, a oni wcale potężnie nie byli. No dobra, no tutaj mi coś nie pykło. No właśnie. No i dobra. Czy mamy wszystkich? Oczywiście, że nie. E, dobra. E, wypowiedz wojnę. Jeśli propozycję. W sumie Bawarii mogłem wypowiedzieć, to oni by za jednym zamachem zajęli Niemcy. Dobra, jest. E, całych Niemiec wziąć nie mogę. Mogę tylko takie coś zrobić. Ale... Mm, nie, tak sobie nie weźmiemy. Bo sobie raczej z nimi wasalizacji zażądam. No to potrzebujemy gwiazdek. Nie, muszę ustawić to tak taktycznie, żeby tutaj sobie ich łatwo później zająć, jak będziemy mieli z nimi wojnę. Nie wiem, coś takiego? No to jeszcze musimy odpuścić kilka prowincji. No nie wiem, tą bym prowincję wziął, tą bym odpuścił. I tutaj jeszcze bym poodpuszczał. Jeszcze stąd to bym sobie wziął. Hmm. Albo coś takiego, dobra. Nie, nie, co ja zrobiłem? Wasalizacji nie zażądałem. Jaki kretyn. Dobra, przynajmniej mamy dużo terenów. Nie mogą tutaj mi się buntować. No na razie ja hajsu nie mam na asymilacyję jakąkolwiek. No właśnie, tutaj nie mam hajsu zbytnio. <clears throat> Tutaj sobie przedzielę. Tutaj sobie rozwiążę. Tu też rozwiążę. No tutaj takie coś poprzydzielam.
Żeby mi tutaj się nie porozchodzili. Żebym buntów nie miał, to jest najważniejsze. No tutaj Bytom nie jest obstawiony, ale raczej tutaj się buntować nie będą. W końcu mnie stać na jakąkolwiek asymilizację. No ja tak odwaliłem z tym, że nie zażądałem im wasalizacji. No cóż, czasami się tak zdarza. Muszę sprawdzić, jak stoimy z czasem, żeby was tutaj nie zanudzać bez końca. Dobra, jest dziewięć minut, dziewięć i pół. Tak więc bez problemu tutaj myślę, że będzie git. No i dobra. Wystarczy teraz tutaj sobie armię poprzerzucać naprzód. Dobra, mamy tutaj obstawione już jakąś armię. O, Bawarię tutaj atakuje. Cesarstwo Austrii, jakie jest potężne. Nie, ja nie mogę. Dobra. No i tutaj myślę, że sobie pora przeskipować i rekrutujemy. Tak, żeby nie być na minusie, a żeby... No dobra, jesteśmy na minusie, ale to tylko cztery. Musimy tutaj tak po tysiąc armii na razie na łeb, <laughs> na, no wiecie, na prowincję wysyłać. Yy, dobra, tak po tysiąc. Zobaczymy, ile nam zostanie. Dobra, zostało nam dużo. Dobra. Dobra, nadchodzi kres Niemiec. O nie, tutaj oni sobie nie wzięli. Eee, dobra. Mm, <laughs> Dobra, Holandia się wydaje dość dobrą opcją, ale oni mają wojnę z Niemcami. Dobra, to wypowiedz wojnę. Nie musiałem nawet im propozycji handlu wysyłać. Dobra, coś takiego może być. Albo nie, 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 nie. Tutaj wszystko. A tutaj po połowie damy.
No jak próbowałem w ogóle zrobić Benelux, to wspominałem, że jestem dobrym strategiem. Jestem tak wyśmienitym strategiem, że <laughs> zapomniałem wziąć wasalizacji właśnie. A akurat odliczałem gwiazdki. Nie wiem, czy wy też tak macie, na przykład e, gracie, e, nie wiem, Rosją albo Stanami Zjednoczonymi sobie wyzwalacie albo Kaliningrad, albo Nowy Jork i próbujecie tak właśnie ugrać tutaj. Raz mi się Kaliningradem udało stworzyć dość takie duże państwo, z dwóch prowincji chyba sześć miałem, bo Litwę sobie zaatakowałem. Raz, dwa, pięć, sześć, siedem, osiem. No to osiem prowincji miałem i tutaj plus te dwie. Dobra, teraz nie mogę odwalić nic głupiego. Dobra, na początku to sobie weźmiemy takie coś. Albo dobra, weźmiemy ich całych, tak. Hmm, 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 hmm. Też od tyłu, żeby można ich było zaatakować. E, dobra. Tak więc trzeba rozwiązać sobie tutaj trochę armii. Okej, i tutaj trzeba taką armię porozprowadzać dobrze. Okej, tutaj trzeba sobie tutaj ee, tą armię zniwelować. Tutaj jak jest powyżej tysiąca, to właśnie trzeba tak tu sobie właśnie tak porówno, żeby było. Okej, cyk. I tutaj tak. No i myślę, że będzie git. Przynajmniej na minusie aż tak nie będziemy. Czyżby Austria właśnie przegrała? Tak, przegrali wojnę. Ale te państwo małe jest. Teraz Królestwo Bawarii jest potęgą. A mam dwudzieste ósme miejsce w rankingach. Dobra, teraz możemy sobie... Dobra. I teraz przenosimy wojska na granicę. Myślę, że ta sama armia bez problemu wystarczy.
Tak, żeby było w miarę równo. A zobaczymy, jak wyjdzie. O, może wyjść jak zwykle, że dam w miarę równo, a w jednym miejscu będzie sto wojsk, a w drugim będzie trzy tysiące. No to nawet tysiąca pewnie nie będzie. No jest, powiedzmy, że prawie dobrze. E, dobra, no tutaj widziałem, że już możemy im wojnę wypowiedzieć, tak więc wypowiadamy im wojnę. O, w Gdańsku mieli stolicę. <laughs> Wolne miasto Gdańsk się zamieniają. <clears throat> No, tutaj coś tak idzie trochę topornie. Okej, no tutaj oni mieli podejrzenie dużo ruchów. Damy się im tutaj trochę nacieszyć. No i dobra. Mamy całe Prusy zajęte już. No, nasze państwo wygląda dość zacnie. Jeszcze tutaj sprawdzę, ile czasu mamy. E, dobra, no to w sumie tak naprawdę mogę już kończyć ten odcinek, bo myślałem, że tam jakby było na przykład, nie wiem, tam gdzieś z trzynaście minut czy coś w tym stylu, to bym jeszcze te państwa zajął. Ale myślę, że i tak nam się udało dużo osiągnąć jeszcze do Królestwa Polskiego, byśmy musieli tutaj sobie te prowincje zająć. Tak jak właśnie mówię. No i co? Tak więc widzowie, myślę, że można kończyć ten odcinek. Odcinek, że się zakończył sukcesem, tak więc do zobaczenia. Cześć.